Takich rzeczy.
Są uśmiechy i zadaniem takiej lekcji salsy jest wyprodukowanie dobrej energii przynajmniej na cały tydzień. I prócz tego mamy z Jose taką swoje takie hobby, obserwacje, jak bardzo otworzyły się dziewczyny i panowie i osoby, które przychodzą często na takie pozamykane, wstydliwe na zajęcia. Potem sobie siedzimy w klubie salsowym i oglądając, i Jose pyta, ty, kto to jest? A ja mówię, no ta Basia, taka, taka myszka szarutka, która przyszła. Nie mów, a to po prostu taka seks bomba dziewczyna, pełna energii.
To, to, to jest ze strony tańca, ze strony muzyki. Mi się wydaje, że człowiek o tym nie wie, ale on jest związany od powstania świata, jest związany z rytmem. A ta muzyka, pomimo swojej komplikacji rytmicznej, bo analizując z punktu widzenia muzyka, jest to bardzo złożony temat, natomiast jest to tak bogata polirytmia, że to wyrywa, prowokuje, prowokuje człowieka, żeby się ruszał w rytmie tego, co słyszy.
Madre, en tu día no dejamos de mandarte nuestro amor. Madre, en tu día, con las vidas construimos tu canción. Con las vidas construimos tu canción.
Kuba jest kolebką rytmu. Mamy najwięcej rytmów, które powodują, które jak gdyby wyznaczają tańca. Czacza, rumba, bolero, son, mambo.
Mambo.
To wszystkie, to wszystko są rytmy, które mają oświetlenie, od, odbicie tam, gdzie są tańce. Czyli Kombinacja perfekta, czyli doskonała kombinacja.
I mogłoby wyglądać, że to, co my sobie tutaj gadamy, to jest czysta teoria i moglibyśmy zmyślać. Wy wszyscy, którzy tu jesteście, moglibyście nam nie uwierzyć, ale przecież przed chwilą, właśnie tutaj w hotelu, ruszyliśmy z zajęciami yy, salsy i co mi pani powiedziała przed chwilą, jak to się stało, że te osoby, które tak wolniutko chodzą, na co dzień niejednokrotnie o kulach ruszyły. I jedna rzecz nogi, jedna rzecz koordynacja, ale zwróciliście uwagę na ich twarze? Były szczęśliwe. Mamy na co dzień mnóstwo swoich problemów, wydaje się, że jesteśmy zmęczeni po pracy i nagle poprzez taniec, ruch, muzykę omijamy tą całą sferę, czyli robi taka dusza robi sobie skok i jak gdyby zostawia umysł i tą taką fizyczność, codzienne problemy na boku. Świadomość zostaje odstawiona na boczne tory. Przede wszystkim w ogóle ten czas, nie chciałabym, chciałabym powiedzieć, że nie używajmy słowa wiek, nie używajmy słowa ja już mam tyle lat. Tak naprawdę to ten czas jest bez znaczenia. Jest tylko taka wola, wola w sobie. Ja chcę, ja chcę to robić, ja chcę. Ostatnio przypomniał mi się w jednym filmie piękny cytat, że żyjemy od oddechu do oddechu. I tak naprawdę, żeby ten każdy oddech wypełniać do końca, do ostatniego, do ostatniego dnia.